Dzień dobry. Witajcie w kolejnym filmiku na moim kanale. Jak już widzicie po tytule, jest to filmik z odbierania szczeniaka, pieska naszego, mojego wymarzonego. Dzisiaj mamy datę 25 sierpnia. Dzisiaj go zarezerwowałam, w sensie teoretycznie od wczoraj pisałam z babeczką i dzisiaj już podpisałam kontrakt i płaciłam depozyt. No jest mój! Wybrałam imię. Imię mam od 2 lat, ale napisałam imię i będzie już zarejestrowana jako Mia i dalej nie dowierzam i raczej nie dowierzę, dopóki jej nie odbiorę. Ale chcę, żeby właśnie to był filmik. Chcę Wam pokazać, że jak będę tworzyła wyprawkę, będziemy lecieć po pieska samolotem, ponieważ jest on w Norwegii 14 godzin stąd autem na północ. To by była męczarnia dla pieska po prostu. Chcę jest, żeby lecieć samolotem i dlatego też z tej opcji skorzystamy. Dzisiaj prawdopodobnie już też kupimy bilety, ale tak, właśnie chciałam, żeby ten filmik powstał taki proces. Za 4 tygodnie ją odbieramy i pewnie zleci tak, ale ja już nie mogę się doczekać i już bym chciała, żeby to było już. Jestem po kursie behawiorysty, więc jeśli chodzi o wychowanie szczeniaka, no to co nieco wiem, też opiekowałam się szczeniakiem przez 4 dni, chyba tak. No, dużo też wiem o ich socjalizacji i tak dalej. Socjalizacja ogólnie jest dla mnie bardzo ważna, ale na pewno pokażę Wam cały ten proces, tworzenia wyprawki i wszystkiego. Mamy na to 4 tygodnie, nie za dużo czasu, w sensie no nic nie mam dla tego pieska. Jeśli jesteście ciekawi, jak nasz piesek będzie dorastał, jak mu z nami będzie, to od razu zapraszam do subskrybowania mojego kanału i polubienia tego filmiku. I zapraszam do oglądania. Do Bodo, odebrać naszą Sunię. Jak ja się cieszę! Jeszcze 4 tygodnie. Tutaj mam moją listę. Jeszcze nie jest w 100% skończona, ale tak, tutaj mam kategorię przed jej przyjazdem, co muszę kupić. Tutaj mam po jej przybyciu, co muszę kupić. I tak, tutaj mam miski i karma, ale miski mam po jej przybyciu, ponieważ jeszcze nie wiem jakie. A po drugie ona dostanie miseczkę, więc dla mnie to na plus. Tutaj też mam właśnie karmę, ponieważ karmę też dostanie w hodowli oczywiście. Ja jej będę oczywiście zmieniać, bo podejrzewam, <laughs> że będzie to jakaś Royal Canin Puppy, ale no niestety większość hodowli taką używa. To jej po prostu kupię, jak już u nas będzie. Kupimy nową karmę, bo też nie można od razu zmieniać, tylko będziemy musieli to zmieniać stopniowo, więc na początku tak czy siak musi jeść tą z hodowli. Oczywiście więcej zabawek, bo pieski i szczeniaczki przede wszystkim szybko się nudzą zabawkami, więc musi mieć jak najwięcej zabawek, żeby nie gryźć nas i mebli. No i tutaj jeszcze kocyk, no bo kocyk też dostanie z hodowli, więc przez kilka pierwszych tygodni na pewno będzie miała je w swoim legowisku ten kocyk, a później pewnie go będziemy używać na przykład do transportera czy coś. Do spakowania tutaj zrobiłam listę właśnie również, którą spakujemy na wyjazd z nią, czyli oczywiście transporter, zabawki, miska na wodę, obróżka, smycz i maty do Sikania. Jeszcze nie wiem, czy coś będę dopisywać sobie woreczki na kupę. I woreczki na kupę też muszę kupić jeszcze przed jej wyjazdem, bo jeszcze nie mam, więc tutaj zapiszę od razu woreczki. A i tutaj też miałam dopisać. Tak na razie moja lista się prezentuje. Jak coś dopiszę, to oczywiście Wam update'uję. Witajcie w kolejnym dniu. Ja właśnie oglądam filmik na YouTubie, jak odbierają pieska, bo mam bardzo dużo pozapisanych takich filmików na YouTubie, żeby obejrzeć po prostu potem. I dodawałam je już wcześniej i cieszę się, że mogę je wreszcie obejrzeć, bo zawsze tak je widziałam i tak, no nie, nie będę oglądała, bo chciałam je po prostu obejrzeć, jak będę sama odbierała tego pieska, żeby właśnie się lepiej trochę przygotować, jak to inni robili. Też sama doświadczę tego, ponieważ moja siostra odbiera za 2 tygodnie swojego szczeniaka, pudelka Toy. Prawdopodobnie jedziemy z nimi go odebrać. Jeszcze nie jest to w 100% pewne, ale możliwe, więc możliwe, że już przeżyję to odebranie na własnej skórze, ale też właśnie fajnie od innych zobaczyć, jak to robili i tak oglądam i nie mogę uwierzyć, że za 4 tygodnie to będę ja. Pani mi już wysłała dużo zdjęć i kupiliśmy wczoraj bilety. Pani w ogóle nam napisała wiadomość, jak dojechać z lotniska, wszystko, jakim autobusem i w ogóle, że około to 30 minut potrwa, więc naprawdę super. Śmiesznie w ogóle, że będziemy lecieć 1,5 godziny, prawie tyle co do Polski, a będziemy dalej w Norwegii. No i ogólnie jedziemy na północ, to jest bardzo, prawie że w połowie Norwegii, trochę bardziej na północ, więc warto coś zwiedzić i będziemy tam w sumie cały dzień, bo lądujemy 10:30, a powrotny mamy 19:45. Wiadomo, będziemy musieli być około 2 godziny wcześniej na lotnisku, bo będziemy z pieskiem. Musimy go też odprawić. Z tego co wiem, to idzie to bardzo szybko, więc no raczej nie mamy się co stresować, ale jednak lepiej być wcześniej, wiadomo. Jedziemy w sumie z plecakiem chyba jednym, po to, żeby wsadzić transporter i różne tam rzeczy, pierdółki i tak dalej dla pieska, więc no będzie to śmiesznie, bo jeszcze nigdy w ogóle nie leciałam takim krajowym samolotem, wiecie, że w danym kraju, więc chcę jeszcze jakoś zaplanować ten czas tam. Myślę, żebyśmy coś zwiedzili, no bo głupio nie zwiedzić, jak będziemy w miejscu, w którym raczej prędko nie będziemy ponownie, chociaż kto wie, to po prostu chcemy coś właśnie sobie pozwiedzać. Bardzo ładne jest w ogóle to miasto. Niedaleko są Lofoty, no nie tak niedaleko, ale bliżej niż od nas, więc też podobne tam są krajobrazy, jak na Lofotach. W ogóle chciałam wam pokazać moją nową tapetę. Tada! <laughs> Dla niektórych może się to wydawać dziwne, ale dla mnie się nie wydaje dziwne. Wzięłam inspirację w zeszłym roku, jak wracaliśmy do Norwegii, to wzięliśmy ze sobą Snopusia i byliśmy 3 dni w Gdańsku, się zatrzymaliśmy razem z nim i pamiętam, że tam poszłam się z nim przejść czy coś, nie pamiętam. I zaczepiła nas babka, nie wiem skąd ona była, ale mówiła po angielsku, że ma bardzo podobnego pieska, że jest bardzo że no, Snopuś jest bardzo słodki. Tam oczywiście chciała się z nim przywitać, no i Pokazując mi swoje zdjęcie, zobaczyłam jej tapetę i właśnie miała coś takiego ze swoim oczywiście pieskiem. I ja tak sobie powiedziałam, ja coś takiego sobie zrobię. Ja nie będę miała tego cały czas, ja sobie tylko to zrobię, zanim ją odbiorę. <laughs> Chcę się pochwalić, dla mnie to jest mega słodkie. Bo ja wam nie powiedziałam, ale będzie to rasa Maltipo. I dużo ludzi jest przeciwnikami, dużo jest okej. Jakby no, ja wiem, że to nie jest rasa, która jest uznawana za rasę w wielu krajach, chyba tylko w Stanach i w Kanadzie jest uznawana jako rasa, ale każdy pies pochodzi od kilku ras. Nie jest tak, że każdy pies pochodzi z wilka, zacznijmy od tego, więc każdy pies jakoś musiał się zmieszać, żeby powstały dane rasy i rasy są i tak wymysłem człowieka, więc Tipo będzie uznawane za rasę może za 10, może za 20, a może za 5 lat, więc słyszałam, że dużo dziedziczą chorób, ale z drugiej strony często kundelki żyją najdłużej i są najzdrowsze, więc trochę jedno sprzeciwia drugiemu. Więc tak, to była moja decyzja. Bardzo, bardzo marzyło mi się Maltipo. Wzięłam przed chwilą z zakupów. Oczywiście zapomniałam, że nagrywam vloga, ponieważ nagrywam go w kawałkach i tak nie myślę o tym, więc zapomniałam was ze sobą wziąć, ale kupiłam rzeczy dla pieska i stoją w takim koszyku, który dostaliśmy od mojej przyjaciółki z okazji przeprowadzki i w tym koszyku były też inne rzeczy i to właśnie było w takim ładnym koszyku. A ponieważ bardzo chciałam kupić taki ala koszyk na zabawki dla naszego pieska, żeby po prostu zabawki, żeby one były w jednym miejscu, a nie właśnie gdzieś nie wiadomo gdzie, albo w jej legowisku, żeby leżały, albo gdzieś w kącie, więc chciałam taki koszyk. No i dobrze się składa właśnie, że dostaliśmy od mojej przyjaciółki prezent w takim ładnym koszyku i stwierdziłam to, że użyję go właśnie na te zabawki. Pokażę Wam, co kupiłam. Taką zabaweczkę Pumpkin Spice Latte piszczy. No właśnie, ona tak słabo piszczy, w sumie to może i lepiej. No, teraz nie mogę znaleźć nawet tej pipawki, bo to ogólnie jest z Tigera. Tam, o, jest, znalazłam. A tam dużo dzieci chodzi i młodzieży, więc pewnie wszystkie wypipkały, bo wszystkie tak samo chodziły. Ale tak, no jestem tą zabaweczką bardzo zachwycona, ponieważ ja kocham Pumpkin Spice Latte. Że ją kupię, widzieliśmy ją z tydzień temu z Michałem w galerii. Ja mówię, jak kupimy pieska, to taką mu kupię i co? I kupiliśmy. Będziemy właśnie, będę ją jej brała jej Pumpkin Spice Latte, jak będziemy chodzić do kawiarni się socjalizować. <laughs> I dalej kupiłam obruszkę różową, taką malutką. To ogólnie SK, chciałam XSK, ale nie było. Ale mi się wydaje, że i tak będzie spoczko. I taką najtańszą za 130 w sumie koron. Wiadomo, z czasem je kupię porządniejszą, ale to taka chcę, żeby miała w ogóle na początek. I do tego oczywiście smyczka w zestawie. Tutaj smyczkę akurat wzięłam SK, żeby była też dłuższa i jest dosyć długa. Ile ona ma? 1,8 metra, więc jest dłuższa niż XSK.
Ma oczywiście, żeby zatrzymać i mały ma bardzo karabinczyk, więc na tym też mi bardzo zależało. I tak, no i to też jest taka tania smycz 169, więc to jest bardzo dobra cena. Wiadomo, że ona pewnie ją obgryzie i nie wiadomo co jeszcze, więc też tak na początek. Później wiadomo też będzie miała dużo ładniejsze i porządniejsze przede wszystkim, no ale no. I tak, takie rzeczy kupiłam i na razie to wszystko trzymam w tym koszyku. Wczoraj wieczorem też pozamawiałam różne rzeczy z Zooplus. Byłam przed chwilą na zakupach i znowu zapomniałam o tym, aby Was wziąć. Ale pokażę Wam, co kupiłam znowuż dla pieska. Pierwszą rzeczą są woreczki na kupkę. Wydaje mi się, że będą takie trochę przezroczyste, ale były najtańsze, więc mówię wezmę. Ona pewnie będzie robiła takie bobeczki, więc nie zależy mi na razie na lepszych woreczkach. I kupiłam mokre chusteczki. Wiadomo, zawsze się przydadzą. Wezmę je też na podróż, w razie czego. I tak. To oto moje zakupy. I dzisiaj też dopisałam kilka rzeczy, w sensie dzisiaj dopisałam pudełko na karmę i butelkę na wodę do spakowania, ale jeszcze tutaj dopisałam właśnie kliker po jej przybyciu i siedzisko do auta chyba i linka treningowa, ale nie jestem pewna, czy to już było, czy nie. Woreczki właśnie kupiłam, więc to odhaczam i smycz i obruszkę też odhaczyłam. Kochani, właśnie dostałam SMS-a, że zaraz moja paczka będzie u mnie z Zooplus, więc się mega cieszę, bo w ogóle w szoku jestem, kiedy ja to zamówiłam 2 dni temu i to już do mnie przyszło. Wow! O, patrzcie, żeby adresu nie było widać, ale tu jest mój dom, tutaj widzę, a tutaj jedzie sobie i widzę sobie, jak sobie jedzie. Ekstra. Dzisiaj w ogóle w zoologicznym, w Buddy świętują swoje 20. urodziny, więc jest minus 20 na wszystko i jedziemy tam. Jadę z moją siostrą i z moją mamą. Nie wiem, czy coś kupię. Trudno nie skorzystać. Minus 20%. No jest to jakoś bardzo dużo, ale no zawsze to coś, a jednak trochę tutaj jeszcze mam ze swoich rzeczy. Szukam jakiejś fajnej szczotki, więc może tam kupię. Zobaczymy. W ogóle ta paczka, w ogóle kocham takie te apki norweskie, bo jak na przykład odbieracie z paczkomatu czy coś, no to normalnie widzicie, stoi ludek, on ma około 1,70 m i on zazwyczaj trzyma paczkę w rękach. No ona jest zbyt duża, więc ona nie ma jak jej wziąć. <laughs> Ale ogólnie właśnie pokazują, jak po prostu wielkości jest i to jest mega przewaga i wszystko. No i widzicie mniej więcej, jak ta paczka wygląda przy osobie, która ma 1,70 m, więc to jest mega ekstra, lubię to. No i jeszcze to ostatnio dodali, gdzie jest kurier. W Polsce to ja nawet nie wiem, kiedy mi paczka przyjdzie. Patrzcie, jaka paka. Normalnie prawie jak ja. Jest przeogromna.
Będziemy otwierać. Więc tak, mamy legowisko numer 1. Ono miało iść do salonu. Nie, do sypialni. Ładne, to Michał wybrał to legowisko. Ale ładne, na zdjęciu takie flaczkowate się wydawało. Ale tu ładne, trochę taka ala kanapa. Fajne, bardzo fajne. A drugie legowisko, o Jezus, to chyba to pójdzie do sypialni. Już mi się nie podoba. Takie trochę średnie, według mnie. Miało to iść do salonu, ale chyba to ładniejsze, nie? Nie poszło po mojej myśli. Dalej mamy jedzenie. Tutaj mamy szampon dla szczeniaczków, a podkłady, maty nosikania, załatwiania się. Smaczki dla szczeniaczków też. I transporter. Myślałam, że tylko więcej trochę zamówiłam. Tak się prezentuje transporter. Bardzo mi zależało na tym, żeby miał taką kieszonkę, żeby można było na walizkę, na rączki na walizkę zahaczyć. No i w środku ma taką tą, no to oczywiście ma zapinanie. Kolor trochę taki inny niż na zdjęciu, bo taki trochę bardziej musztardowy, mam wrażenie. Na żywo przynajmniej, no ale spoko jest moim zdaniem. No i byłam w tym zoologicznym i oczywiście zapomniałam wziąć kamerki, ale kupiłam jedzonko, puszkę też dla szczeniaczków, kupiłam pasy do samochodu i kupiłam linkę treningową i kupiłam małego konga dla szczeniaczków. Tak się prezentują zakupy. Wróciłam od zoologicznego i byłam po głównie smaczki, ale też dlatego, że się rozdawali darmowe prezenty dla pierwszych klientów, więc wzięłam takie smaczki wegetariańskie, głównie ze względu na Snopusia, żeby miał u mnie co jeść, ale zobaczymy. Wegetariańskie mają spoko nawet skład. A drugie wzięłam takie malutkie właśnie dla Mi, żeby miała tak. I w worku, darmowym worku dostaliśmy woreczki na kupę, piłeczkę, taką paczuszkę takich smaczków, kiełbaskę, smaczki kolejne. Tutaj też jakaś próbka smaczków, miseczkę na wodę i właśnie tego mi brakowało i ja zamówiłam ostatnio na Temu jakąś taką najtańszą po prostu, żeby była chociaż teraz na podróż. A tutaj dostaliśmy, więc super. I tutaj dostaliśmy właśnie tak próbkę karmy, ale to jest dla dorosłych psów, więc i też ma bardzo duże gruszki, więc one muszą sobie niestety trochę jeszcze poczekać. I też puszkę karmy, ale to też jest dla dorosłych psów, więc też sobie chwilę jeszcze poczeka ta puszka. I rabat na 50 koron, więc takie gratisy, no ekstra. I jeszcze taka reklamówka na zakupy.
Więc tak się prezentuje całość. I love dogs i to już przedostatnia paczka do wyprawki pieska. Zamówiłam to głównie dlatego, ponieważ transporter, który widzieliście, który Wam pokazywałam, oddałam go, ponieważ Snopusia tam przymierzyłam i Snopuś jest bardzo malutki, naprawdę malutki. Nasza Sunia będzie raczej większa i on po prostu siedział bardzo tam skulony i stwierdziłam, że po prostu ja chcę ten transporter mieć już na dużo dłużej, a nie tylko na te szczenięce lata, lata dorastania, więc stwierdziłam, że kupię inny, a tamten po prostu oddam, żebym później nie musiała się bawić w sprzedawanie i tak dalej. I teraz otworzymy sobie tą paczkę. Dobra, więc jestem tutaj na ziemi, ale może tutaj otworzę, tak o. Wow. Dobra, dam to tutaj, ale mnie zaczęło razić słońce. Okej, i tak, pierwsza rzecz to jest szczotka, ona była bardzo tania na jakiejś promocji, więc mówię, wezmę. Ona jest dwustronna, właśnie zależało mi, często są takie szczotki z takimi kolcami, ale ze swoich też doświadczeń wiem, że pieski często nie lubią się tym czesać. Na razie wezmę taką, ona chyba jakieś 50 koron kosztowała, naprawdę bardzo tanio i na początek myślę, że bardzo spoko. I szarpie, właśnie na tym mi zależało. Fajna. Dalej mamy dwie paczki smaczków. Jedne są dla mojej siostry i drugie właśnie nasze. Dalej grzebyczek, taki ładny różowy. Czek też był bardzo tani, też na promocji i on głównie właśnie tu do pyszczka, przy oczkach, żeby poczesać. Zawsze się przydaje grzebyczek, więc taki. Następna rzecz to jest pęczek. Nie wiem, czy to się tak nazywa, ale my zawsze jak mieliśmy naszą Nelcię, to wszyscy tak, ona tylko się głównie tym bawiła. Czasami też bawiła się jakimiś tam misiami i tak dalej, ale głównie zawsze jej kupowaliśmy to i nazywaliśmy to po prostu pęczkiem. Nie wiem, jak się to profesjonalnie <laughs> nazywa. Szarpak też wiem, że dużo ludzi na to mówi. Malutki, Boże, jakie to jest słodziusie. Następną rzeczą jest taka pasta. Słyszałam o niej niezbyt dobre opinie, ale to jest dla szczeniaczków i powiem Wam, że ma nawet spoko skład, tak na pierwszy rzut oka, więc mi się wydaje, że może dla tych szczeniaków trochę lepsze robią? Nie wiem. Kupiłam, żeby właśnie jej dawać do konga, do maty, do lizania. No i ostatnią rzeczą jest transporter. Jak na razie kolorek mi się podoba, bo ogólnie chciałam coś bardziej w stylu beżowy i tak dalej. No ale poza tym, co mieliśmy, kupiłam, no to nie było żadnych ładnych. W sumie to w ogóle nie było poza tamtym. A nad różowym też się ogólnie zastanawiałam, więc mówię, dobra, wezmę różowy. Na pewno nie czarny, bo jak ja chcę z nią podróżować za granicę i wiecie, no czasami weźmie się transporter, żeby pies też miał wygodniej, to nie chcę, żeby on po prostu się bardzo nagrzewał. Widzę, że się spoko bardzo składa.
Dobra, więc tak się prezentuje. Ma tutaj kieszonkę numer 1. Tu ma też kieszonkę. Ma takie, tu na przykład można włożyć woreczki na kupę, bo jest taka ten na woreczki właśnie, a tu można jakiś bidon czy coś dla pieska. No i właśnie też ma takie, to można użyć jako kieszonka, albo można to odsunąć. Mamy takie na walizkę, mi właśnie bardzo na tym zależało. Fajnie, że jest takie dwa w jednym. No i w środku mamy taki dywanik, większe na pewno od tamtego to jest. A oczywiście pas. No i tak, i on się też z góry otwiera, no więc spoko w sumie, jest wyższy. Tamten miał 25 wysokości, a ten ma niby 30, więc jest dużo wyższy, czy 33, więc tak. Ten filmik dobiega końca. Mówiłam, że pokażę Wam w tym filmiku przygotowania, ale też odbiór pieska i tak dalej. Ale stwierdziłam, że odbiór pieska będzie w osobnym vlogu, ponieważ ten może być troszeczkę za długi, a jednak na odbiorze pieska chciałabym się skupić na piesku, a nie na tym wszystkim rzeczach i tak dalej. Więc ten filmik dobiega końca, ponieważ już jest ostatnia paczka, która do mnie przyszła, na którą czekałam 2 tygodnie. Jest to paczka z Temu i tam już są ostatnie rzeczy dla pieska i to już jak na razie to wszystko, co dla niej mam. Nagram jeszcze osobny filmik z wyprawką dla szczeniaka, coś w tym stylu, więc tam zobaczycie wszystkie najważniejsze rzeczy, które moim zdaniem powinny się znaleźć w wyprawce, zanim szczeniaczek przyjdzie do waszego domu. Tutaj na tym filmiku pokazałam wam rzeczy, które też nie są do końca potrzebne w 100%, ale według mnie będzie to przydatne dla mnie lub dla nas w późniejszych życiach, tygodniach pieska. Inne rzeczy będziecie oczywiście widzieć w kolejnych vlogach, będę oczywiście pokazywała. Ale przejdźmy do otwierania paczki. Paczka w paczce. Tutaj była jedna rzecz. Pierwszą rzeczą jest zabaweczka, czyli taki dinozaur piszczący. Oczywiście muszę ją wyprać. Dalej jest to obcinaczka do pazurków. Taka o, różowa na sam początek, żeby ją po prostu też uczyć i szczeniaczkom bardzo szybko rosną pazurki, więc uważam to za bardzo potrzebne. Taka kosmetyczka, właśnie chciałam, żeby nasz piesek miał swoją kosmetyczkę, żeby tutaj właśnie trzymać takie rzeczy jak obcinaczki, a jakieś grzebyczki, szczotki, żeby po prostu było to w jednym miejscu, a nie porozrzucane po całym domu. Też fajna będzie na wyjazdy, żeby spakować właśnie szampon, właśnie obcinaczkę na przykład. Następna zabaweczka, bardziej chyba poduszka, a taka słodziutka. Następna zabawka, taki pączek.
I ona już piszcze. Trochę duża, myślałam, że będzie mniejsza. Dalej taki gryzak, właśnie idealny jak będzie ząbkowała z takiej gumy. Oczywiście wszystkie te zabawki szmaciane będę prała, a takie jak to będę wyparzała oczywiście. Dalej szczoteczka do zębów. Oczywiście też ją muszę wyparzyć. Fajna, bo jest bardzo mięciutka. I też to na palec. Fajne, bo ma zamykanie i to też będzie się znajdować w tej kosmetyczce. Szczoteczka na palec. Następnie mamy torbę do socjalizacji, czyli tutaj wkładamy pieska, wkładamy tutaj pieska, Boże, ona jest ogromna. Zakładamy sobie, tutaj przypinamy pieska, żeby nie wyleciał, chociaż to uważam, że to nie jest zbyt bezpieczne. I bierzemy go ze sobą właśnie w celach na przykład socjalizacji. Tutaj mamy też kieszonkę, no więc bardzo przydatna moim zdaniem rzecz na początek. Dalej zamówiłam taką matę antypoślizgową do prysznica, żeby po prostu ona się nie ślizgała, jak ją będę kąpać, ale nie wygląda na antypoślizgową, więc chyba będę musiała kupić nową. No, przetestuję jeszcze w prysznicu, no ale na panelach się ślizga, więc zobaczymy jak w prysznicu. Następnie ręczniczek. Taki o. Niby z mikrofibry, więc zobaczymy. Tutaj szary, ma wieszaczek, więc super. No i tak się prezentuje. I to już ostatnia rzecz. Na karmę taka miarka, waga, nie wiem jak to powiedzieć. Dali też baterię, więc od razu przetestuję. Teraz 22 waży, a jak przechylę, to 19. I tak, teraz 21, <laughs> więc to się chyba słabo mierzy. Więc nie wiem, czy to będziemy długo używać. Zobaczymy. No dobra, zobaczymy w praktyce. I tak, to by było na tyle z tej paczki, z tego filmiku. Mam nadzieję, że taki filmik Wam się podobał. Jeszcze szybko pokazać moją listę. Na pewno tutaj jakieś rzeczy dopisywałam, nie jestem teraz pewna, ale tak, chciałam Wam po prostu pokazać, że przed przybyciem udało mi się wszystko kupić, wiadomo, musiało to być. Maty też mam do sikania, więc zapomniałam to odznaczyć. Chyba myślałam, że chodziło mi, że więcej mat do sikania, ale mi się wydaje, że na początek starczy ta paczka, co mam. Tak, jak widzicie, wszystko mam zaznaczone tutaj. No raczej już Wam tego nie będę update'ować, chyba że w jakimś tam vlogach czy coś, ale to jest bardziej po prostu dla mnie. No i tutaj oczywiście do spakowania, co muszę wziąć. W sumie już woreczki wsadziłam w transporter, więc <laughs> mogę odznaczyć. I zapraszam do polubienia i subskrypcji mojego kanału i czekajcie na filmik z odbioru pieska, który odbędzie się już za 1,5 tygodnia u mnie. Chyba wleci u Was w piątek, a ja w niedzielę będę odbierała pieska, więc za 2 dni odbieram pieska. Mam nadzieję, że się wyrobię z montażem i ze wszystkim, ale raczej tak. Już jestem na bieżąco i zapraszam do kolejnego filmiku. Pa!